Dzień liturgiczny w naszym kalendarzu oznaczony wspomnieniem Matki Bożej z Lourdes to jednocześnie Międzynarodowy Dzień Chorego. Wspomniał ksiądz Stanisław, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku mamy tę możliwość, że na, powiedziałbym, znacznie wyższym poziomie zainteresowania i przygotowania i próby wczuwania się w te wielkie tajemnice właśnie przeżywamy ten dzień i dni sąsiednie, bo to nie jest tak, że tylko dzisiaj, ale wielu duszpasterzy wykorzystuje te momenty we wspólnotach parafialnych, ale także w większych jednostkach medycznych czy opieki społecznej, żeby w okolicach wspomnienia Matki Bożej z Lourdes więcej było, powiedziałbym, tego zainteresowania, tej czułości, delikatności, zrozumienia dla człowieka będącego w chorobie, w takiej szczególnej potrzebie. Dzisiaj z rana, kiedy udzielałem krótkiego wywiadu dla Radia Maryja, prowadzący dziennikarz zadał mi takie pytanie, czy chorzy w całym, powiedziałbym, krajobrazie społeczeństwa, <clears throat> czy oni są kimś ważnym? Otóż nie ma wątpliwości, kochani, odpowiedź jest bardzo prosta. Bo prawie Społeczeństwo i wspólnota ludzi na różny sposób niedomagających to jest prawie ta sama wspólnota. Bo któż z nas, niezależnie od wieku i okoliczności, nie domaga i należy do tej kategorii? Dzisiaj niestety już nawet najmłodsi często w sposób bardzo poważny nie domagają. Nie jest to miejsce na to, żeby rozważać tego rodzaju problemy, ale odpowiadając na pytanie tego dziennikarza, możemy wszyscy jednoznacznie powiedzieć tak. Ludzie chorzy, będący w szczególnej potrzebie, niedomagający, Są tą wspólnotą, nad którą się trzeba naprawdę pochylać każdego dnia i oni zajmują poczesne, jedno z głównych miejsc w świadomości i także w posługach całego społeczeństwa. Ojciec Święty zawsze na ten dzień przygotowuje orędzie, podobnie i w tym roku. Ono jest bardzo bogate w treść. Mówi o współczuciu. Wiąże to też z drogą synodalną, którą teraz przeżywamy. I to współczucie osadza właśnie w jednej z tych wartości, jakie powinniśmy w sobie ukształtować, ze względu na to, że obok nas idzie drugi człowiek. Ojciec Święty przypomina nam, że choroba jest sprawą powszechną, tak jak przed chwilą mówiłem, więc człowiek chory także. I Ojciec Święty mówi, że potrzebny jest dla nas w naszym życiu wypracowanie takiego stylu, jaki, jaki prezentuje Bóg, który towarzyszy nam na co dzień, bez przerwy. Jest delikatny, współczujący, opiekujący się. I my powinniśmy, naśladując naszego Ojca Niebieskiego, takimi stawać się względem tych wszystkich, którzy na różny sposób znajdą się w tego rodzaju potrzebie. Jak to w rzeczywistości wygląda? Różnie, rzecz jasna, tak jak ze wszystkimi innymi sprawami, ale trzeba powiedzieć, że uczymy się tego. I dzisiaj trzeba, kiedy stajemy tutaj przy ołtarzu pańskim, podziękować z całego serca tym wszystkim, którzy nauczyli się tego stylu Bożego i są rzeczywiście dla ludzi będących w potrzebie, w osamotnieniu, załamanych, cierpiących, źle się mających, wobec tych, którym gdzieś tam gaśnie nadzieja, że właśnie takimi są i za to trzeba Bogu dziękować. I to starajmy się nie tylko dzisiaj czynić. Ale jest też jakaś cząstka społeczeństwa, są i tacy pośród nas, którzy niby wyruszyli wraz z nami w tę drogę życiową, bo w Piśmie Świętym wielokrotnie jest nawiązywanie do tego sposobu przeżywania naszej codzienności, że my w gromadzie, we wspólnocie idziemy przez życie, ale niektórzy myślą nieco inaczej, zostawiają współbraci i drogę swoją przeżywają, konstruują sami, dziękując niejako za wszelką pomoc, towarzyszenie, idą sami. Drodzy moi, z tego rodzą się nieraz ogromne kłopoty, ponieważ po pierwsze, zostawiając innych, wśród tych zostawionych możemy zostawić takich, którzy w żaden sposób nie poradzą sobie w życiu. Nie trzeba tego faktu tłumaczyć. My mamy na tyle, powiedziałbym, wyobraźni i wiemy, co to znaczy zostawić samemu sobie człowieka, który z podstawowymi rzeczami nie jest w stanie poradzić. Na to Ojciec Święty zwraca uwagę. Ale druga sprawa, jakieś, powiedziałbym, zaciemnienie umysłu panuje u takich, którzy wysforowali się i idą swoimi drogami, nie patrząc na to, że w każdym momencie mogą stać się potrzebujący. I nie trudno zgadnąć, że wobec takich ludzi będzie nam trudno zająć właściwe stanowisko. Jest coś takiego, sami doskonale wiecie, że taka postawa budzi uprzedzenie. Zostawiłeś nas, nie żądaj, żebyśmy się teraz nad tobą litowali. Oczywiście, że takiej postawy nie możemy demonstrować, bo byłoby to zaprzeczenie bycia uczniem Chrystusa.
Bo tutaj trzeba sięgnąć po najgłębsze pokłady naszej wrażliwości, mimo że została ta nasza wrażliwość upokorzona, ale potrzeba sięgnąć do tych pokładów, gdzie właściwie rozumiemy i korzystamy z miłosierdzia, które pragniemy praktykować na wzór Pana Jezusa. I to jeszcze trzeba tu w tym miejscu podkreślić, bo to jest jakieś bardziej całościowe patrzenie na tę rzeczywistość, że my musimy się wychowywać, bezustannie wychowywać do takiej postawy. To nie przychodzi tak z dnia na dzień. To trzeba mieć obycie w tym. W tym sensie, że trzeba to od najmłodszych lat praktykować. Wielu ludzi dobrze rozumiejących strukturę społeczeństwa powiada, niegdyś było pewnie łatwiej, dlatego że w podstawowych wspólnotach, jakimi są rodziny, ten, ten układ był inny. Było przynajmniej dwa, trzy, a nieraz i cztery pokolenia. I to kształcenie odbywało się w sposób naturalny. Wszyscy byli niejako uzależnieni od siebie. I w ten sposób bardziej rozumieli, byli chętni do tego, żeby usłużyć, pomóc, towarzyszyć, mieć większe zrozumienie dla człowieka będącego w niedyspozycji, w chorobie i tak dalej. I nie trzeba było specjalnych, powiedziałbym, programów, żeby na to zwracać uwagę, co, co dzisiaj staje się no, jakby codzienne, że musimy kształcić ludzi, czy wychowywać w tym kierunku, żeby umieli, mieli potrzebę towarzyszyć innym. Na to zwróćmy bacznie uwagę.
Ojciec Święty podpiera te, te rozważania przypowieścią o miłosiernym Samarytaninie. I tutaj ta przypowieść jest dla nas wszystkich znana, gdzie pokazane są przynajmniej trzy, cztery osoby. Jedne są z tego kręgu osób, z takiego rodzaju formacji, wychowania, że powinni w sposób naturalny umieć się zachować wobec cierpienia drugiego człowieka. I Pan Jezus tutaj mocno podkreśla, że trochę to jest za mało. Jeszcze musi się coś zadziać w sercu, żeby ten człowiek, który wie, rozumie, że to jest prawidłowa droga, jeszcze żeby uruchomił swoje serce i pokonał wszelką znieczulicę w sobie. I pokazuje też na człowieka, który, że tak powiem, codziennie dostaje po głowie. Myślę tutaj o Samarytaninie, który przez wspólnotę żydowską nie był mile widziany, był pogardzany. A tutaj Pan Jezus go stawia na piedestał, pokazuje. Patrzcie, macie o nim takie mniemanie, a nie dorastacie mu w swoim codziennym zachowaniu. I właśnie ten Samarytanin, jak długo świat będzie istniał, jest taką, takim wzorcem niepodważalnym, a Pan Jezus ze względu na niego, kończąc tę przypowieść, powiada do nas wszystkich: idźcie i czyńcie tak samo. I tutaj w tym momencie jest też chyba właściwe, właściwa sposobność, żeby tym, którzy tak czynią, podziękować. Najczęściej jakby na pierwszy plan wypływają te osoby, które podejmują służbę wobec chorego, cierpiącego w jednostkach uformowanych, szpitalach, wszelkiego rodzaju zakładach opieki społecznej. I nie mamy wątpliwości co do tego, że ta ogromna wdzięczność za ich posługę, za ich fachowość, za serdeczność, za codzienne przełamywanie im się należy. Ale Zdecydowanie więcej naszych sióstr i braci pełni te same posługi w swoich domach rodzinnych wobec najbliższych i to nie trwa tydzień, dwa czy miesiąc. To są nieraz okresy wieloletnie, czy nawet kilkanaście i, i więcej lat. I to się odbywa, jak zauważamy, w sposób taki cichy, bezpretensjonalny. Gdyby zapytać tych ludzi tak szczerze i delikatnie, to zdziwią się, że takie pytanie padnie, bo większość z nich widzi to jako naturalną potrzebę, jako naturalną służbę, jako to, co powinno wypływać z serca człowieka uformowanego przez wiarę. Nie pieniądze, nie jakaś inna konieczność, bo można te problemy rozwiązać na inny sposób, ale właśnie dlatego, że tak podpowiada serce uformowane przez miłość Bożą. I gdybyśmy zadali sobie jeszcze pytanie, co nas jakby upoważnia do tak, tak szczególnego pochylenia się nad wartością cierpienia, to, drodzy moi, trzeba wrócić do pierwszego czytania. To jest fragment księgi proroka Izajasza. Tam każde słowo i każdy fragment opisu odnosi się do Pana Jezusa, który poprzez cierpienie nas zbawił. I nie ma innego, lepszego świadectwa, ani też nie potrzeba szukać żadnego dzieła filozoficznego czy teologicznego, żeby uzasadnić, dlaczego cierpienie odpowiednio pojęte i zagospodarowane jest tak wielkie, tak znaczące, tak ważne i tak owocne w naszym życiu. Ze względu na tego, który zna najlepiej ten problem. Była kiedyś zorganizowana wystawa obrazów kilku malarzy i widać było, że ludzie przechodzili tak, właściwie nie było jakiegoś takiego poważnego zainteresowania. I w pewnym momencie przy jednym obrazie skupiło się dużo ludzi, ale to w pewnym momencie. I ci, którzy obserwowali, nie bardzo wiedzieli, dlaczego teraz i przy tym obrazie skupiło się tylu ludzi, a przecież przechodzili przy tym obrazie już parę godzin inni. Okazało się, że do tych zwiedzających czy oglądających tę wystawę dołączył, dołączył się wybitny znawca dzieł, o, malarstwa. I wszyscy, którzy go znali, wiedzeni takim przeczuciem, trzeba go obserwować. On się na tym wszystkim zna. Jeśli on będzie szczególnie jakimś fragmentem tej wystawy zainteresowany, to znaczy, że to ma wartość. Po co o tym wspominam? Bo Pan Jezus jest tym znawcą sprawy. To, co, ale nie tylko w księdze proroka Izajasza. I cała, cała ta, ten okres działalności publicznej Pana Jezusa jest mocno, że tak powiem, otulony cierpieniem. To ze względu na Pana Jezusa my rozumiemy, że cierpienie i odpowiedni stosunek do tego cierpienia jest w naszym życiu sprawą fundamentalną. I dziękujemy Bogu, że daje nam takie rozumienie. A skoro daje nam takie rozumienie, to przynajmniej dwie sprawy powinniśmy w sobie dobrze ukształtować. Po pierwsze, że kiedy przyjdzie taki moment, iż zechce Pan obdarzyć nas cierpieniem, ale dla nas powinno być pojmowane jako łaska, trudna, ale łaska, żebyśmy się umieli odpowiednio zachować. I drugie, Pan Jezus pokazywał, jak bardzo sam chciał być, i to w pierwszej kolejności, przy tych osobach, które nie domagały, które cierpiały, które były powalone chorobą. Zobaczcie, we wszystkich sytuacjach, zanim zaczął mówić o sprawach dotyczących nieba, to najpierw starał się podnieść człowieka z tej doczesnej jego niemocy. I możemy dzisiaj też to nasze rozważanie zakończyć tak, jak Pan Jezus przy Samarytaninie powiedział: idź i ty czyń podobnie. Amen.